No już pajęczynkę robi, nie? No, znowu dupą się obrócił. Tak, to on to będzie spożywał.
I co, i przybliżyć go?
No. Jeszcze, jeszcze. Nawet niżej weź obróć ten. O, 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 na środku go. O, człowieku. Jeszcze ciutkę bliżej. No, no człowieku, ale będzie zajebisty film. Odsuń swoją ten, poszedłem. No. Pajęczynkę znowu robi. Stolik, nakrywa stół. No tu szczątki leżą, widziałeś?
Mhm, to do tego pierwszego.
Tu i tam z tyłu za jaskinią leży kawałek.
No to tamtego drugiego pewnie.
A tam co tam jest te srebrne w jaskini, widzisz?
To nie srebrne, tak światło się odbija. To jest kawałek tego jaskini. Przyciął tego drugiego świerszcza.
Hmm. Aha, ty ma go prawie, teraz będzie miał akcję, co tu zrobić? Weź wyżej, troszeczkę będzie widać świerszcza, zobacz drugiego. Jeszcze, jeszcze, ci... o, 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 wchodzi na niego. Jeszcze ciutkę. O, człowieku. Jest. Zobacz, dwa naraz, ty!
Dwa złapał, zobacz. Człowieku.
Ale poszedł z nimi. Dwa świerszcze. Ale ma wyżerę.
<laughs> Ale mamy film. Teraz dopiero idzie do bufetu.
Zrówka.
Przygotował sobie kolację.
Ty, to już te, te nie, jest teraz zmieni tą bylinkę, to już możesz myszki mu wrzucać te małe. Zobacz, dwa świerszcze, to się będzie opindalał tam.
Jakie kulki on z tego kokosa porobił, widzisz?
Mhm.
Przy tego...
Nie zasuchone?
No, dolewałem się wody, trochę ma za sucho, muszę mu trochę dodać. Ile ma wilgotności? pięćdziesiąt procent.
To jak kukurydzu. Wymacał, wymacał.
Aha. Wlazłem na niego po prostu.
Zbadał sytuację. Grób.